Z tej strony Lucy. Jest trzeciego maja, tuż po północy. Dlaczego jeszcze nie śpię? No trudno spać, kiedy się ma taki głos. Mówię basem i nie wiem, czy mi to przejdzie do rana. A przede mną cały dzień spędzony na śpiewaniu. Nie wiem, jak to będzie, ale może, może się uda. Cóż rzec na ten rodzaj dolegliwości? Hm. Cóż, cóż rzec na takie problemy z głosem? Przecież nie usiądę i nie będę płakać. Po prostu trzeba to przeżyć. Nie wiem, ale mam nadzieję, że to jest tylko kwestia kilku najbliższych dni. Próbowałam czosnku, cebuli, chrzanu i nic nie pomogło. A to wszystko połączyłam. Nie wiem, co z tym fantem zrobić. E, taki głos nie zdarza mi się często. <laughs> Mam nadzieję, że szybko się z tym uporam. Chociaż taki głos jest troszkę interesujący, nieprawdaż? W tym momencie nic na to nie mogę poradzić, że jest taki, a nie inny. Po prostu zimny sok spowodował, <laughs> że moje gardełko dostało infekcji. Zostaje mi już tylko się, <laughs> mówiąc popularnie, leczyć. <laughs> Może mi się udać. A przydałoby się, bo w planach kilka najbliższych koncertów. Trzymajcie kciuki. Cóż dodać? Dobranoc. Lucynka.